Hello, my name is Rainer Artelt. I'm Sales Director for Europe and working for Mobotix since a year already. But as in all our other countries, we are looking for having more direct contact to our end customers as well, in order to advise them how to use our Mobotix solution.
Tak jak we wszystkich krajach chcielibyśmy mieć możliwie jak najbliższy kontakt z naszymi odbiorcami końcowymi, aby móc im doradzać, jak wykorzystywać potencjał rozwiązań Mobotix.
And of course, we like to grow into Poland as well.
Oczywiście zależy nam też na wzroście na rynku polskim, więc zatrudniliśmy nie tylko Piotra Łancewicza jako Business Development Managera, ale także Agnieszkę jako Intern Sales Managera pracującego z naszej siedziby na rzecz rynku polskiego.
So we hired not just Piotr Lanciewicz as a business development manager, we also hired Agnieszka as an internal sales manager in our headquarters, just working for the Polish market. Not for the moment. We are splitting the job basically to develop Poland between the field sales, which is done from Piotr Lanciewicz in Poland, and from the inside sales in our headquarters, where not just Agnieszka is doing her job.
Nie w tej chwili. Rozkładamy pracę na rzecz polskiego rynku pomiędzy działania, za które odpowiada Piotr, a sprzedaż realizowaną przez naszą niemiecką siedzibę. Tu swoją pracę wykonuje Agnieszka, ja ją wspieram, swoje wnosi także nasz dział marketingu.
I put my work into Poland as well. Our marketing department is putting work and focus on the Polish market.
Wszyscy razem skupiamy się teraz na Polsce. Tworzymy swego rodzaju konglomerat ludzi pracujących dla polskiego rynku, któremu się teraz poświęcamy.
So there is kind of an conglomerate of people working for the Polish market, so very dedicated. The goals are clear.
Te cele są jasne. Wspólnie z dotychczasowym dystrybutorem Linc Polska i nowym dystrybutorem Veracomp będziemy pracowali z naszymi resellerami i instalatorami.
Together with our distributor, Link, and the new distributor, Veracomp, we are trying to work together with our reseller, installer, and other companies to develop the Polish landscape for the system houses and for the end customer in our most important vertical markets.
Będziemy działać na rzecz rozwoju polskiego rynku, na rzecz użytkowników końcowych i, co dla nas najważniejsze, naszych rynków branżowych.
Poland has its fair share on my international income in Mobotix.
Polska wnosi swój wkład w globalne przychody Mobotix. Nie jest to jednak największy udział i to właśnie powód, dla którego skupiamy się teraz na rozwoju tego rynku.
It's not the biggest one, and that's the reason why we are putting more efforts into the country development. First, it means nothing, just another ownership of the company. The family ownership decided to
Po pierwsze, nie znaczy to nic, po prostu nowy właściciel naszej firmy.
sell the company shares.
Dotychczasowy zdecydował się sprzedać udziały w firmie.
We have a new owner, and as
Z tego co wiem, na tę chwilę nie będzie żadnych zmian w polityce sprzedażowej.
long as I know at the moment, there will be no changes in our company setup.
Nowy właściciel daje nam jednak nowe możliwości na rynkach międzynarodowych.
There will be no changes in the way we are selling.
Nie mówię tu tylko o naszym rozwoju, który teraz na pewno przyspieszy z powodu silnego zaplecza finansowego, jakie właśnie pozyskaliśmy.
It gives us a lot of interesting opportunities on the international market, not just our development.
Chodzi mi także o dostęp do rynków międzynarodowych kanałów sprzedaży dla naszych kamer. Nie można też zapominać o dostępie do najlepszych komponentów, jak choćby przetworniki, które mamy teraz dzięki tak silnej firmie jak Konica Minolta.
Purchase for our cameras on the international market. If you think about the access to sensors, to all other equipment, it's working very good with a strong company like Konica in the background.